Jedyne tej rangi, tego kształtu, wkomponowane w poziom najstarszej posadzki, morfologicznie różniące się od mieszadeł do zapraw, prawda? To jest zupełnie, zupełnie inna bajka, prawda? No i kontekst archeologiczny, który mamy, czyli stratygrafia, czyli co prawda drobne materiały ceramiczne, C14, dalszy kontekst jak dendrochronologia, zabytki, pozwalają nam je raczej łączyć z tą połową X wieku niż z wiekiem XI. Twierdzę, że w tej klasy obiekcie, w tego typu urządzeniach raczej one były związane z władcą, jeśli nie z historycznym chrztem władcy, to z chrztami podległych panującemu książąt. Taki pogląd sformułowała już swego czasu profesor Zofia Kurnatowska. A żeby podeprzeć się jeszcze opinią, proszę Państwa, jeden z gigantów polskiej mediewistyki, profesor Gerard Labuda, też był przekonany, że wyraził przekonanie, które powtórzył w dwóch ze swoich monografii książkowych, że na Ostrowie Lednickim mamy do czynienia z baptysterium, że tu mógł mieć chrzest, jeśli ostoi się teza, dodał o baptysterium, oczywiście, to mógł mieć chrzest.
Proszę Państwa, to jest oryginalny film nagrany z dokumentacji baptysterium.
Tak, Państwo widzicie wałkowate przejście, tak, skrzydełka w posadzkę bezpośrednio. To jest odsłonięcie podczas pobierania właśnie prób do analiz C14 z fundamentu pod basenem. To skrzydełko, proszę Państwa, to mówiłem, opiera się na ławę od filarów do murów. Prawda?
Dziękuję, panie doktorze.
Dziękuję.
Niestety nie da się opowiedzieć w ciągu dwóch zdań, ale to, co poczyniliśmy ostatnio z badaniami C14, mimo też dyskusji w nauce, że to mało daje, coraz więcej wychodzi bardzo pozytywnych rzeczy i te materiały zostaną też opublikowane już w bardziej poszerzonej formie, niż tutaj została zaprezentowana i wszystko pasuje bez naciągania na X wiek.
Pojawiło się zagłębienie, które nie mogło być pozostawione bez komentarza. Trzeba było poszerzyć wykopaliska o teren południowego ramienia krzyża kaplicy. Po gruntownym przebadaniu południowej części kaplicy pojawiło się zagłębienie, które po oczyszczeniu nie budzi wątpliwości co do swej pierwotnej funkcji. Był to basen chrzcielny. Natychmiast po tym odkryciu powiadomiliśmy panią profesor Zofię Kurnatowską, pana profesora Gerarda Labudę i profesora Zbigniewa Pianowskiego. Przyjechali natychmiast. Nikt z nich, szczególnie pani Zofia Kurnatowska, nie miał wątpliwości co do identyfikacji odkrytego obiektu zlokalizowanego w południowej części kaplicy. Profesor Labuda w pewnym momencie oznajmił nam, Cytuję, w drugim, północnym ramieniu krzyża znajdziecie drugi identyczny basen. I tak się stało. Rok później kaplica lednicka była już budowlą z całą pewnością dwubasenową. Krzyżowa budowla lednicka. Dlaczego to się nie przesuwa? Krzyżowa budowla lednicka w środku posiadała 4 filary czworoboczne. Wokół nich biegło obejście.